W ostatnim czasie ukazały się dwa raporty pisane przez dwie czołowe platformy czy firmy z AI-owej bańki. Mam tu na myśli firmę Anthropic i firmę OpenAI, czyli właściciela czata GPT. No i z tych raportów wynika, że badania OpenAI wykazują na postępującą globalną adopcję, zacieranie się różnic demograficznych i rosnące wykorzystanie AI w codziennych zadaniach. Trawa jest zielona, wszystko będzie ładnie i wszyscy będą zadowoleni.
What do you want to create next?
Ale, jak to zwykle bywa, wystarczy nieco głębiej w raport się wczytać, prześledzić liczby i nagle wychodzą placki trawy wyschniętej. Tyle tylko, że ktoś pomalował ją na zielono. Bo szczegółowa analiza wzorców użytkowania przedstawiona w innym raporcie, w tym raporcie Anthropic, pokazuje znacznie bardziej złożony i niepokojący obraz. Wskazuje ona, że AI zamiast być wielkim wyrównywaczem szans, możliwości, podąża ścieżką, i tu mądre stwierdzenie, historycznych technologii transformacyjnych, które pogłębiają globalne dysproporcje, a nie to pogłębienie zmniejszają, przynajmniej w początkowej fazie. Najbardziej uderzającym dowodem na rosnące nierówności jest geograficzna koncentracja wykorzystania AI. Dane dotyczące modelu Claude, to jest ten od Anthropic, pokazują, że jego użycie jest silnie skorelowane z dochodem na poziomie krajowym. Kraje o wysokich dochodach i zaawansowane technologicznie, takie jak na przykład Izrael, tutaj wskaźnik użycia jest 7 razy wyższy od oczekiwanego na podstawie populacji, czy Singapur, gdzie prawie 5 razy, czy nawet Australia, niecałe 4, czy około 4, one wykazują wielokrotnie wyższy wskaźnik adopcji per capita. W tym samym czasie gospodarki wschodzące, takie jak Indonezja 0,4, Indie 0,3 czy Nigeria 0,2, pozostają daleko w tyle z minimalnym wykorzystaniem AI. I tak jak wspomniałem, ten wzorzec nie jest nowy. On przypomina wcześniejsze przełomowe technologie, takie jak media społecznościowe, internet, albo cofając się jeszcze bardziej w czasie, elektryfikację, prąd elektryczny. W ostatnim czasie ukazały się dwa raporty pisane przez dwie czołowe platformy czy firmy z AI-owej bańki. Mam tu na myśli firmę Anthropic i firmę OpenAI, czyli właściciela czata GPT. No i z tych raportów wynika, że badania OpenAI wykazują na postępującą globalną adopcję, zacieranie się różnic demograficznych i rosnące wykorzystanie AI w codziennych zadaniach.